Wchodzi klientka.
Mhm.
Klientka się rozbiera. I co powiecie o tej scenie?
Trzeba było podejść do klientki, wziąć od niej może tą kurtkę, powiesić na wieszaku, zaprosić na fotel.
Czyli wszystko wiesz.
Tak.
To dlaczego to nie działa? Klientka nie wie, gdzie ma powiesić kurtkę. Klientka nie wie, gdzie ma usiąść. Klientka nie wie, na którym stanowisku ma usiąść.
Mhm.
Klientka nie wie nic. Komunikacji zero. Dobrze, następny filmik. Co tu u pani było robione?
Mhm.
Pewnych słów w fryzjerstwie nie ma.
Mhm.
Nie istnieją. Chciałabym pani coś zaproponować.
Mhm. Już lepiej brzmi.
Idziemy dalej?
Mhm, tak.
To jest fajny taki blond, prawda?
Blondzik.
To zrobiła pani tak. Odrościk i później
Odrościk.
Mm.
przeczesała jeszcze na te, żeby on się nie różnił, bo wiadomo, każde pani są inne, prawda?
Dziewczyny, ja nie wiem, czy wy naprawdę oglądacie moje afery fryzjera? Przecież doskonale wiecie, że ja nienawidzę tych zdrobnień. Porwałyście się, dziewczyny, na trochę odpowiedzialną rzecz. To jest prowadzenie biznesu. To jest odpowiedzialność za te usługi. Mamy tutaj dosyć poważny problem z serwisem i obsługą klienta.
Te słowa ze strony Maćka uderzyły ją. Tak, ona będzie teraz to przeżywać, przeżywała zresztą, jak było widać, i, i będzie to przeżywać jeszcze długi czas.
Przyjechałem tu i zależy mi, żeby wam pomóc. Bardzo was polubiłem.